Na wsi. Ło, sąsiad, jaki my, <laughs> kurwa, rower i inwalidzki wózek zarąbali.
Z Decathlona.
Dekiel tlona, debilu.
Dobra, to trzeba rozpakować. Poskładaj, sąsiedzie, ja wypierdolę te śmieci.
Dobra, to ja tutaj, patrz, wsadzę kierownicę i pokręcę za lewe jajko i mi chuj twoim gardle tak, że się udławisz.
Dobra, ja pokręcę jajko, wyreguluję ci siodełka. Wiem, że chciałbyś usiąść tutaj bez siodełka, no ale dobra.
Ja, bo ja to jestem twój stary i ty, żebyś ojca.
Dobra.
Dobra, siad.
A ja sobie popatrzę, jak siadasz.
To ja zapierdalam! O, szybko!
Bardzo ładnie pedałujesz pedale.
O, o, sąsiad, ja już zdycham. <laughs> Przebie... ale kondycję mam słabą. O, ja pierdolę.
Wiesz co, sąsiedzie? Tobie się chyba nudzi. Jak wymyślę coś, żeby ci się nie nudziło zaraz.
Co ty, kurde, do mnie pieprzysz?
Patrz.
Na chuj mi kwiatek.
Jestem kwiatkiem.
Aha, no i co?
Znowu jestem kwiatkiem.
Kurwa, weź zmień płytę, bo już się nudno robi.
Teraz jestem innym kwiatkiem.
Chyba palmą.
Teraz jestem kurwą przy drodze.
Nie skorzystam, dziękuję.
Teraz jestem choinką.
Kurwa, co ja, w Alasce?
Teraz jestem znakiem.
Lol.
A teraz jestem twoim starym na budowie.
Kim?
No jedź, kurwa.
Ty, ale kim ty jesteś?
Twoim starym.
To chyba twoim.
Dobra, jeden chuj.
Szybko, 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 szybko. Pff.
No i kurwa się wypierdoliłem przez ciebie.
O kurwa. Sąsiad się zabił o ścianę. Tylko ty umiesz być taki upośledzony. Kurwa, tak ciepło, a nawet prania nie zrobił. To byśmy już dawno suszyli. No ale trudno, dawaj to gówno. Wsadzę mu w dupsko. O, to się jeszcze przyda. Wiesz to, sąsiad?
Po co?
<clears throat> Bo ja wymyśliłem plan. Klas... Automatycznie w dupę czy klasycznie?
Dobra, klasycznie w, w, w podłodze.
O, chciałbyś. Tutaj będziesz miał miejsce na wałek.
Wałek to, to ja ci zaraz wsadzę w dupę.
Wałki to pociskał twój stary, że cię kocha. Swoją starą. O, tutaj zdejmiemy osłonkę, podepniemy i hopie, mamy rozrząd wymieniony, pasek rozrządu i kurwa.
Ja przynajmniej miałem starą, a ty miałeś dwóch ojców.
A ciebie kurwa kablem od żelazka bili i ci kazali pić wodę z czajnika po pierogach. Mm. Co, co ty odpierdalasz?
Aż się wzruszyłem.
Kurwa. Na twój widok to się wzrusza normalnie nawet papież Franciszek pierwszy.
No a na twój widok się wzruszyła... Nikt się nie wzruszył.
Tak, tak, tak. Jak ja się zaraz wzruszę, to normalnie jebnę cię tą taczką z tej kurwa karuzeli.
Twój tata się wzruszył.
Dobra, zapierdalam! Szybciej, emocje!
Czekaj!
O, pff, o, taczka mnie zabiła!
I bardzo dobrze. Wreszcie mam spokój z upośledzonym sąsiadem.
Ała! Kurwa!
Sąsiad, ratuj! Kurwa, to nie jest śmieszne. Pomóż mi, debilu.
Co to, co to odpierdala nóżką stonogą?
Dobra.
O! Ja pierdolę, karuzela nas bije.
Daj buzi.
No chy- chyba do buzi. Wiesz co, sąsiad?
Dobra.
My tutaj musimy lepsze patenty wymyślić na to gówno.
Dobra, to trzeba ściągnąć. Nie wiem, po chuj w ogóle żeś to przyniósł. Chciałem robić pranie, kurwa, a tu chuje będzie, a nie pranie. Dobra.
Dobra. Cała naprzód! Na dwunastą, sąsiad!
Dobra, to, to ja cię popcham.
Ej! A! Mnie macasz po dupie! Przestań! Ja pierdolę, ale ci dzisiaj noś spokojnie. Ja skoczę się po gumki. Żartowałem. Zamawiał pan coś?
Tak, zamawiałem. Nerkę.
To sobie ją wytnij. Proszę. Świetnie, dziękuję.
Dobranoc.
I do widzenia. Dobra, teraz ładujemy.
Tutaj trzeba to dać. No.
Ej, ale to jest nie fair.
Widzisz?
A w sumie jesteś moim murzynem.
Teraz.
Cała naprzód! Jeden sąsiad mechaniczny.
I kurwa działa.
Wsteczny! O tak, mocniej. A teraz do przodu szybko!
No to zapierdalaj.
Uhu! Kurwa, na drzewo! Ja nie mogę. Rozjebaliśmy znowu mi mieszkanie.
Czekaj, sąsiad, to trzeba jakoś inaczej rozwiązać.
No kurde, przecież wiem. Weź Kamasutra z rowerem jakimś.
Wstawaj, kurwa, i nie pierdol.
No ale już stoję, widzisz?
Trzymaj te kółka.
No na chuj mi te kółeczka.
Trzeba je tu wmontować.
Aha, przednia oś, dobra. Będziemy mieli napęd.
Kurwa, wypierdoliłem się, a ty nawet mi nie pomogłeś.
No, drzwi cię biją. Jesteś taki tępy. Dobra, dawaj to do góry.
Dobra.
No i co sąsia- sąsiedzie? Teraz mam lowridera, niska przednia oś, wysoka tylna i zapierdalam. Ło! Jakie ekstremalne! Ła! Ale breakdance'a znowu odjebałem.
Znowu się wyjebałeś, a nie odjebałeś. Czekaj, to trzeba jakoś inaczej rozwiązać. Tutaj trzeba zapierdolić te kółka i wmontować je do rowera.
Ta, ta, pogadaj. A ja se tutaj paluszkiem pomieszam, jak w jego dupie.
Ja tutaj mam zestaw małego mechanika.
Ty, mechanik, kurwa, nawet nie wiesz, jak koło wygląda, bo myślisz, że koło wygląda jak kwadrat. No ale dobra, montuj.
Ty masz ryj jak kwadrat.
A ja mam wypasiony kwadrat, a ty masz hawirę chujową.
A ty masz pusty kwadrat.
Dobra, ja siadam. Pchaj mnie, murzynie. Jeden sąsiad mechaniczny, pełna moc!
Patrz, tego palca wsadzę ci w dupę.
Uhu! Jedziemy, tak jest, dziwko, bez trzymanki, mogę to robić cały dzień z moim sąsiadem.
I co, podoba ci się?
Ej, co, paliwa ci brakło?
Ale się zmęczyłem. Ale i tak będziemy się ruchać po tym odcinku.
Ty jesteś chory psychicznie. Co najwyżej z ręką możesz się ruchać.
To trzeba wypierdolić. To trzeba uciąć.
O, widzę, że napęd mi robisz porządny.
I patrz, jak to teraz będzie zapierdalało, to się zesrasz normalnie z wrażenia, że to tak zapierdala.
Na twoją klatę. O, ale fajnie!
Aaaa! Kurwa mać.
Uhuhu! Yeah!
Chyba brakło paliwa.
E, o, o, o. Dobra, spokojnie. W, w, zaparkowałem.
Wypierdalaj mi z tymi drzwiami, kurwa.
No i na chuj mi te krzesło. Co ty chcesz?
No jak to po co? Będziesz mnie woził, chuju.
A, będę miał swojego pasażera. Dobra, proszę sąsiedzie, usiądź.
Dziękuję. No i chuj, nie ma benzyny. Idź, kurwa, przynieś benzynę.
A, uspokój się, ja zaraz diesla przyniosę, także wiesz. Odpuściliśmy to ostatnio z Rumunami w Rosji trochę i zobacz. Patrz, jaki mam fajny kanister na plecach.
I zajebiście.
Pod kolor prawie twojej piły.
Coś ty, kurwa, jest jebnięty, pijesz to.
Nie, to, to jest prawa fizyki. Dobra, a teraz sąsiad. Na targi w Genewie opatentować nasz zajebisty pojazd, bo się sprzeda w milionach egzemplarzy.
No i zajebiście. Jedź, chuju.
Na Genewę! Woohoo! <laughs> Ale fajnie!
Komercja będzie chory.